Czy myśli pan, że ktoś dzisiaj wyjdzie tutaj z przedstawicieli prezydium do protestujących rolników?
No to jest protest społeczny, nie polityczny i chciałbym, żeby wyszedł przede wszystkim minister Hetman z Polskiego Stronnictwa Ludowego, który jest ministrem rozwoju, który w pięć minut może wprowadzić embargo na produkty rolno-spożywcze z Ukrainy. My jesteśmy odpowiedzialną opozycją, sam zaproponowałem Prawu i Sprawiedliwości poparcie rządu w tej sprawie. Jest przygotowana specjalna uchwała Sejmu, niestety nie była procedowana, o tym, że mówimy jednym polskim głosem. Wprowadzenie embargo na produkty rolno-spożywcze z Ukrainy, tak samo jak piętnastego kwietnia, otworzyłoby drogę do tego, żeby negocjować ochronę celną w Komisji Europejskiej, a przede wszystkim nie wolno zgadzać się na przedłużenie o kolejny rok importu bezcłowego do Polski produktów rolnych z Ukrainy. Kropka.
A co jeszcze, co jeśli chodzi o te dopłaty, które proponowała i Ursula von der Leyen, i, i premier Tusk o tym mówił, że będą dopłaty, kolejne dopłaty?
Ursula von der Leyen jest biurokratką, ona do tej pory nie spotkała się z polskimi rolnikami, nie spotkała się z europejskimi rolnikami. Jak rozmawiam z rolnikami, ja mogę powiedzieć o, swoich, o swoim zdaniu, to rolnicy nie chcą dopłat, chcą po prostu gospodarzyć tak, że produkują i sprzedają za dobrą cenę, a nie cały czas dopłatami, dopłatami, dopłatami. To nie jest rozwiązanie systemowe, dlatego ochrona celna jest systemowym rozwiązaniem po to, żeby rolnik mógł sprzedawać kukurydzę po normalnej cenie, a nie jak teraz po sześćset czterdzieści czy sześćset złotych, jak jest w moim województwie, w województwie opolskim, czy mokra kukurydza po czterysta kilkadziesiąt złotych, no to są, to nie są żadne ceny, to jest po prostu tragedia dla, dla rolników.
No dobrze, to w takim razie komu zależy na tym, żeby to embargo, oprócz oczywiście Ukrainie i tym dużym konsorcjum?
To jest, to jest prosta rzecz, to są oczywiście wielkie zagraniczne korporacje, które sprowadzają tanią żywność z Ukrainy, ale również z Ameryki Południowej do, do Unii Europejskiej. Zarabiają na tym miliardy. To są, to, to dlatego w mojej ocenie Komisja Europejska jest skorumpowana wpływami tych wszystkich korporacji. No i to jest niestety problem, no bo jest pytanie, dlaczego dzisiaj rząd nie zamyka granicy, nie wprowadza embargo.